The Blackbeard's Lost Fleet, czyli zagubiona flota Czarnobrodego. Prototyp ładny, miałem okazję ogrywać, czas o nim porozmawiać. Na początek, jak zwykle przed każdym materiałem, krótka informacja. Jeśli podoba Wam się to, co robię, co znaleźć możecie na kanale, to po więcej zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama. A jeśli w jakikolwiek sposób chcecie wesprzeć działanie tego kanału, to macie teraz dwie możliwości. Możecie postawić mi wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee i ja z chęcią z Wami tą kawkę wirtualnie wypiję, lub też możecie kliknąć po prostu w, w przycisk podziękowania, który znajdziecie tutaj gdzieś wokół, w całej tej otoczce tego i innych oglądanych przez Was na moim kanale materiałów. Na Zaginiona Flota Czarnobrodego to tytuł, który będzie się wkrótce fundował na Kickstarterze. Za całość, na razie prototypową, odpowiada dwóch panów, Andrzej Kozakowski i Mirek Talik, bo tak, to jest polskie dzieło, wydawane, jeśli się uda, przez Tabernę Vagantis Publishing, czyli wydawnictwo założone właśnie przez tych dwóch panów. Ja się do nich zgłosiłem, okazało się, okazało się, że mieszkają w tym samym mieście co ja, pożyczyłem i ograłem. I jaka jest moja subiektywna absolutnie opinia o tym prototypie, który podlega, musicie mieć to na uwadze, nieustannym zmianom. Jestem przekonany, że absolutnie trzon tego tytułu mechaniczny, tych zmian, tym zmian już nie będzie, no bo to jest ten pomysł, tak to ma działać, to ma, te główne mechanizmy absolutnie się nie zmienią. Ale balans niektórych kart, niektórych planszetek, z których będziemy korzystać, niektórych akcji, szata graficzna, to podlega nieustannym zmianom i modyfikacjom, ponieważ twórcy ciągle tą grę ogrywają, jeżdżą na różne konwenty, byli chociażby na Coperniconie, niedługo będą na Ale Planszówkach w Gdańsku, na Allegramy, przepraszam, na Allegramy w Gdańsku, więc wciąż grają, wciąż ogrywają i są otwarci na wszelkie sugestie, bo widać tutaj zmiany, zmiany, zmiany. Zatem, jak się w to gra? Nie będę wam tutaj tłumaczył zasad, absolutnie nie, ale opiszę mniej więcej, jak się w to gra i jaka jest moja opinia po tych kilku rozgrywkach. No to zacznijmy od tych podstaw. Absolutnie jest to bardzo duża inspiracja Dune Imperium. Mamy tu bowiem własny deck startowy, który potem wykupujemy z ryneczku nowe karty, więc modyfikujemy ten deck. To jest już po pierwsze, mamy więc deck building. Dodatkowo dzięki kartom, które co rundę dobieramy, a dobieramy ich pięć z naszego decku, to te karty pozwalają nam dopiero poruszyć się naszymi workerami, więc mamy też worker placement na konkretne miejsca na planszy. W tym przypadku są to planszetki z, ze statkami zaginionej floty Czarnobrodego. Na każdej takiej planszetce jest specyficzna akcja, którą możemy wykonać, więc żeby ją wykonać, wysyłamy tam naszych robotników. Ale żeby ich wysłać, musimy mieć kartę konkretnego pirata, który na naszym, z workerem naszym popłynie tam, a te karty piratów nie pozwalają nam płynąć gdzie chcemy. Wszystkie te planszetki podzielone są na trzy kategorie, czyli na trzy rodzaje. Mamy zielone, niebieskie i czerwone póki co. Te planszetki, na które możemy płynąć, by wykonać tę akcję. I dany karta danego pirata może pozwalać na przykład pływać tylko na zielone, albo na zielone i niebieskie, albo tylko czerwone. Znacie tą zasadę z Duny? Tak, oczywiście w Dune Imperium dokładnie to samo mamy, że karty pozwalają nam na wiele rzeczy, między innymi na to, żeby w ogóle wysłać naszego workera na konkretną planszę. I tu mamy niemalże podobnie, ponieważ jeśli chodzi o workerów, to na starcie przynajmniej mamy ich dwóch. E, slupa, czyli lepszy worker, oraz szalupę, ten gorszy. Jaka jest różnica? Otóż jeśli popłyniemy gdzieś z tym gorszym workerem, szalupą, to to nie blokuje tego miejsca. I inny gracz, albo my sami, lepszym workerem, czyli slupem, tym lepszym statkiem, mogą nam się tam dostawić i też wykonać tę akcję. Jeśli jednak na danym polu stoi już slup dowolnego gracza, to nikt tam już żadnym innym pionkiem nie dopłynie. Zatem mamy coś, czego w Dune tak do końca nie ma, bo możemy z jednej strony skorzystać w dwie osoby, albo ten sam gracz dwa razy z danego miejsca. W Dune jak ktoś stoi, to nam blokuje ten dostęp, ale z drugiej strony mamy specyficzny sposób na blokowanie właśnie, ponieważ mamy dwupoziomowe, dwóch poziomowych workerów. I to jest ciekawe, fajne rozegranie, e, czy rozwiązanie mechaniczne. W czasie rozgrywki możemy dostać jeszcze trzeci statek, jeśli odpowiednio rozwiniemy się na odpowiednim torze punktów zwycięstwa. Są trzy tory punktów zwycięstwa, też to lubię, że są różne sposoby. Jeden z torów nie tylko daje na punkty zwycięstwa, ale jeśli w tym przypadku zdobędziemy odpowiednią ilość statków Czarnobrodego, bo na koniec każdej rundy walczymy o konkretny wskazany przez pierwszego gracza statek Czarnobrodego. Jeśli odpowiednią ilość tych statków zdobędziemy, zanim gra się skończy, no to gra kończy się automatycznie naszym zwycięstwem, niezależnie od tego, ile punktów zwycięstwa zdobyliśmy na innych torach. Jeśli nie, no to gra może się skończyć po dziesiątej rundzie, albo jeśli ktoś do, dojedzie swoimi punktami do końca dwóch innych torów, czyli tor e, chyba załogi Czarnego Holendra, jeśli, latającego Holendra, jeśli dobrze pamiętam, i tor poszukiwania mapy skarbów, skarbu Czarnobrodego oczywiście. Nie pamiętam dobrze, czy takie są nazwy tych torów, ale generalnie mamy jeszcze dwa dodatkowe tory, oprócz tor pokonywania floty Czarnobrodego i zdobywania tych statków. Jeśli na którymś torze dojedziemy do końca któryś z graczy, to też gra kończy się natychmiast, aczkolwiek nie automatycznym zwycięstwem, tylko szybciej i podliczamy punkt zwycięstwa. Jeśli żaden z tych przypadków nie zajdzie, to tak jak powiedziałem, na koniec dziesiątej rundy po prostu podliczamy punkty zwycięstwa. A skąd się one biorą? W dziewięćdziesięciu procentach właśnie z tych torów. Z toru przejmowania statków, z toru tej mapy i z toru tych latających Holendrów. Jeśli dobrze pamiętam ten trzeci tor. Są też jeszcze punkty zwycięstwa za zgromadzone złoto i rum, no bo jak żeby tak w grze o piratach walutą nie byłby rum? Oczywiście, że jest. No a te karty, które pozwalają nam płynąć na konkretne miejsca, by wykonywać konkretne akcje na planszy. Pozwalają nam również wykonywać jakieś akcje, jeśli chcemy wykorzystać te karty inaczej, na szybkie jakieś bonusy, jakoś tu dostać złoto, tu dostać rum, na takie free action, oraz pozwalają nam również za pomocą innej naszej statystyki na kupowanie nowych kart z ryneczku, a ryneczek kupujemy za każdym razem. Można ten ryneczek modyfikować, co jest innym rozwiązaniem niż w Dune Imperium, bo w Dune Imperium co mamy na rynku, to mamy i koniec. Musimy coś wykupywać z kart, żeby ten ryneczek się zmienił. Natomiast tutaj możemy ten za złoto albo za rum możemy najpierw zmodyfikować ten ryneczek, jakieś karty odrzucić, żeby pojawiły się nowe, jeśli te nam nie odpowiadają, no i wtedy dopiero przystępować do kupowania tych kart. E, generalnie to wszystko działa płynnie, szybko e, i dobrze się bawimy. Jest to, czujemy to, że można wybrać sobie kilka różnych dróg, próbować zwycięstwa na różne sposoby. Oczywiście wszystko sprowadza się do rozwijania naszego e, deku, by nie był on zbyt duży, i, ale by miał fajne karty, które odpowiadają naszej strategii. No i do tego, by umiejętnie wykorzystywać miejsca na planszy, e, a pierwszy gracz na przykład jest bardzo istotnym elementem, a pierwszego gracza otrzymuje ten gracz, który jak najszybciej spasuje w swojej rundzie, więc jest dodatkowy kwestia decyzyjności. I to wszystko działa płynnie, ta podstawa, ten basic, te mechanizmy działają płynnie, sprawnie, gra się szybko. To nie jest szybka gra, to gra się szybko, bo to nie są te same, to nie jest tożsame, tak? Gramy szybko, czyli rundy płyną sprawnie, nie ma raczej paraliżów decyzyjnych, to nie jest tak, że zrobiłem swoją rundę i teraz czekam, aż znowu kolejka przyjdzie do mnie, raczej to wszystko płynnie i szybko idzie, więc pod tym względem gra się szybko, ale te dziesięć rund, jeśli gra nie skończy się wcześniej, to nie jest godzina, raczej bym strzelał w trzy godziny. Prędzej w takim przedziale czasowym widziałbym rozgrywkę czteroosobową. Tutaj. Przy dwuosobowej jest szybciej. Eee, powiedziawszy to wszystko, muszę wam przyznać, że ja bardzo lubię taką mechanikę połączenia worker placementu z deck buildingiem, bo ja jestem wielkim fanem Dune Imperium. Wielkim fanem. Natomiast to nie jest tak, że to jest już tytuł skończony, że tutaj żadnych prac już nie będzie i niczego, moim osobistym, subiektywnym zdaniem oraz osób, z którymi ogrywałem ten tytuł, że tu się już nic nie nadaje do zmiany, do modyfikacji, bo jest idealnie. Nie jest. Tak jak powiedziałem, w moim subiektywnym odczuciu. Ten trzon, ten worker placement z budowaniem talii i to, w jaki sposób ten worker placement jest wykorzystywany, dwa rodzaje tych robotników i te trzy tory punktów zwycięstwa i to, jak zdobywamy, okej, to wszystko bardzo ładnie hula i to mi się bardzo podoba. Natomiast dyskusyjne dla mnie jest już takie, takie niuanse, czyli czy dana akcja na danym polu nie jest zbyt potężna albo zbyt słaba, czy dane akcje nie są tak naprawdę wybierane jako ostatnie, jak już nie mam żadnego wyboru, czy nie jest tak, że jak ktoś nam zabrał różne miejsca na planszę, to właściwie mamy tą akcję, ale nie za bardzo ma, mamy na co ją wydać, bo takie rzeczy się po prostu subiektywnie zdarzały. To może być zależne od tego, jaki plan miał dany gracz na daną sytuację i że akcje, które mu pozostały do działania, do tego planu nie przystają, dlatego mógł mieć takie wrażenie.
Dużym, moim zdaniem, też kwestia znaków zapytania, jeśli chodzi o balans kart tych w deku. Wydaje mi się, znowu subiektywnie, że niektóre karty są zbyt silne jak na koszt, w jaki pozyskiwaliśmy te karty. Niektóre karty są zbyt słabe. Znak, pod znakiem zapytania z, jest dla mnie taka koncepcja, że w deku kupowanym są karty, które zupełnie nowe zasady wprowadzają dla tej konkretnej karty. Ona robi to, jeśli to, jeśli to i nawet nie jesteśmy w stanie ikonografią tej rzeczy przedstawić na tej tym, ona potrzebuje, zna-, wiecie, e, cudzysłowu i odniesienia do instrukcji. I dopiero w instrukcji jest dokładnie pisane, co ta gra robi, bo robi, ta karta robi, bo robi aż tyle. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Wydaje mi się, że ja osobiście jako twórca bym ciął takie rzeczy, gdzie jedna jedyna karta robi tyle zupełnie obcych, nowych rzeczy. Może do jakiegoś dodatku bym prędzej to wprowadził, niż zostawił to w głównym deku. Eee, ten deck kupowany, deck na kartach jest fajny. Fajnym, ciekawym pomysłem jest w ogóle budowanie swojej pierwotnej talii, ponieważ każdy gracz dostaje karty czternaście kart tego startowego deku, ale ma zostawić sobie dziesięć. I ciekawym mykiem jest to, że pierwszy gracz wybiera sobie kartę kapitana ze specjalną zdolnością i inni gracze muszą tą kartę wyrzucić z deku. A on musi ją mieć w tym deku. Po czym drugi gracz to robi, że jedną kartę kapitana, no już nie tę pierwszą, musi mieć, pozostali gracze, w tym pierwszy, wyrzucają i w ten sposób się skraca ten deck. Kiedy wykonaliśmy taki wybór, e, to w zależności od ilości graczy wciąż mamy ich za dużo, bo ostatecznie łącznie z tą kartą kapitana musimy mieć kart w deku dziesięć. No potem już wybieramy, wyrzucić, wyrzucamy te, które chcemy, żeby łącznie nam dziesięć zostało. Ale ten, ten koncepcja tego wyboru kapitana, który wpływa nie tylko na nasz deck, ale na deck innych graczy, bardzo fajna. To jest bardzo fajny pomysł. I to mi się też bardzo podoba. Więc jest to ciekawe, tu jest kilka ciekawych koncepcji, ale naprawdę popracowałbym jeszcze nad balansem. Czy to poszczególnych miejsc, czy to poszczególnych kart i na zdecydowanie się, jak bardzo dużo negatywnej interakcji ma być w tym tytule. Ponieważ jeśli to ma być naprawdę dużo negatywnej interakcji, a czasami się na to zanosi przy niektórych rozgrywkach, to nie do końca będzie to pasowało innym graczom. Tutaj zdecydowanie, słuchajcie, jest więcej negatywnej interakcji już na poziomie rozgrywania akcji niż w Dune Imperium. Dodatkowo mamy tutaj na koniec rundy, tak jak w Dune Imperium, konflikt, czyli walkę z, e, za pomocą pionków naszych piratów, których wysyłamy na konkretne statki. Wskazany statek na koniec rundy ma walkę, kto tą walkę wygra, to zdobywa punkt zwycięstwa, jeszcze inne przesunięcia i nagrody i to dane pole kontroluje, że jeśli ktoś w przyszłej rundzie będzie tu przybył na to pole, to jeszcze ma modyfikatory i bonusy. Wszystko super. Wszystko pierwsza klasa. Ale nie każdemu będzie odpowiadał ten poziom negatywnej interakcji, który tutaj jest. Naprawdę duży. To nie jest gigantyczny, ale naprawdę ci, którzy lubią sobie zbudować silniczek i mieć koncepcję, że jak coś udało się z trudem i znojem coś postawić na tej planszy, to to tam zostanie. Nie. W przeciwieństwie też do konfliktów w Dune Imperium, tutaj praktycznie każdy konflikt ma znaczenie. To nie jest tak, bo w Dune Imperium często można niektóre konflikty odpuścić. A!
tylko o zasoby, tylko jeden punkt zwycięstwa, to ja sobie zgromadzę nasze siły i w przyszłym konflikcie wezmę udział. Tutaj tak nie jest, tu praktycznie każdy konflikt ma znaczenie, przynajmniej w tych rozgrywkach, które rozgrywałem. Oczywiście czasami nie idziemy, bo widzimy, że sytuacja jest z góry przegrana. Gdyż tutaj konflikt też jest bardziej wizualnie widoczny, jest efekt końcowy i widok. Tutaj bowiem walka polega tylko na zsumowaniu ilości posiadanych przez nas pionków, co jest widoczne, plus ewentualnie wydaniu złota jednocześnie na C cztery, kto ile złota wydał. Okej. Ale dalej widzimy, ile kto te złota ma, więc w pewnych widełkach się poruszamy, wiemy, że nic nas nie zaskoczy. W przeciwieństwie do Dune, które wiecie, jak wiecie, ma karty, które jeszcze dodatkowo na koniec przy liczeniu tego konfliktu możemy zagrać. O, miałem na ręku jeszcze coś dodatkowego, dołożyłem coś do tego konfliktu. Nikt nie, nie spodziewał się tej akcji, tego karty, że nagle moja siła była dużo większa. W kartach intryg na przykład tak jest. Tu tego mechanizmu nie ma. Na dobre lub na złe. Co kto woli. Tutaj konflikty są bardziej po prostu policzalne i mniej tego zaskoczenia. Ostatecznie podsumowując tą warstwę mechaniczną, ja jeszcze bym szlifował, szlifował niuanse. W trzonie, w, w tym pionie jest bardzo dobrze, oczywiście subiektywnie. Worker placement z budowaniem, z budowaniem silniczka na kartach, czyli z deck buildingiem, super. Świetna zabawa. Klimatycznie pierwsza klasa. Inne zmiany, które ja osobiście bym zrobił, to ikonografia, która moim zdaniem jest nieczytelna, nieintuicyjna i ja bym mocno popracował jeszcze nad ikonografią. Tak jak mówię, to są zawsze subiektywne opinie. No i warstwa wizualna dla mnie po prostu jest tutaj w tej grze za ciemno, za mrocznie, za czarno, niewyraźnie. Te grafiki są ładne, ale ukryte w ogromnych cie- palecie ciemnych barw i ciemnych odcieni, jakkolwiek by nie brzmiało to sformułowanie. E- I dlatego wydaje mi się, że ta gra w tej wersji wizualnej, która jest teraz, nie będzie przyciągała wzroku i nie będzie popularna, bo nie ukrywajmy, słuchajcie, większość wspierających kupuje grę wzrokiem. Większość kupujących na półkach kupuje grę wzrokiem. I najłatwiej sprzedaje się te gry, albo poleca się gry, które są ładne. Ta gra jest specyficzna graficznie, specyficzna, tak bym to powiedział. Ona wizualnie nie będzie nam wygrywała, mimo tego, że ona ma bardzo fajne grafiki. Zresztą, jeśli chodzi o grafiki, o tą warstwę wizualną, mnóstwo na, e, wizualnie zobaczycie tutaj po prostu zdjęć przerobionych graficznie, ale to są zdjęcia e, szantowego zespołu bodajże niemieckiego, który wszedł w ścisłą współpracę z chłopakami, czy też oni weszli we ścisłą współpracę z tym zespołem szantowym, więc ściśle współpracują do tego, jak ta gra będzie wydana, więc mm, jeśli sugerowalibyście na przykład twórcom, by poszli bardziej w kreskę e, graficzną, taką e, anim, animowaną, e, rysunkową, co na niektórych mm, wcześniejszych grafikach dotyczących tej gry jest pokazane, to tak nie będzie. Raczej wszystkie te karty będą zawierały te aktorskie wizualizacje postaci. To wszystko jest świetnie zrobione. Ta sesja zdjęciowa pierwsza klasa, naprawdę, pierwsza klasa. Więc wolę, pierwsze, po pierwsze bym się skupił na to, żeby te grafiki były jednorodne, a po drugie, skoro już takie mają być, że mamy tu aktorów, czy też po prostu w tym przypadku fanów zespołu muzycznego i samych członków tego zespołu muzycznego, to bym to po prostu te grafiki rozjaśnił, zdecydowanie. Jest za ciemno i zmieniłbym ikonografię na jakąś bardziej czytelną, bardziej intuicyjną, bo moim zdaniem w tej chwili tak nie jest. Okej, słuchajcie. To wszystko z mojej strony. To jest prototyp, więc nie będę wydawał oceny. Eee, jeśli chodzi o trzon mechaniczny, zdecydowany kciuk w górę, zdecydowany kciuk w górę. To trzon, jak jest pomysł na tą mechanikę, jak jest realizacja tego, tej mechaniki, co możemy tu robić, jak możemy kombinować. Jeśli chodzi o negatywną interakcję, ja jestem zdecydowanym zwolennikiem negatywnej interakcji, więc ten poziom negatywnej interakcji, który tu jest, większy niż w Dune, mi absolutnie nie przeszkadza. Natomiast jeśli chodzi o tą warstwę graficzną, to różnie, jeśli chodzi o ikonki, do zmiany. Jeśli chodzi o e, balans kart, tak jak powiedziałem, niektóre miejsca, czyli akcje na planszy, no nie wiem, i niektóre e, karty też bym się zastanowił. Subiektywnie ja, słuchajcie, grałem w tą grę trzy razy. Twórcy na pewno mają ze sobą setki rozgrywek, więc nie mówię, że wiem lepiej. Tak jak powiedziałem, nie oceniam, bo to tylko prototyp. Jak będzie wyglądała ostateczna wersja, która będzie próbowała się ufundować na Kickstarterze, wydaje się, że już niedługo, nie wiem. I to wszystko z mojej strony, jeśli chodzi o Zaginioną Flotę Czarnobrodego. Zapraszam na inne materiały na moim kanale, zapraszam o lajkowanie, udostępnienie, dzwoneczki i komentarze, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, chociażby o tym tytule, albo w ogóle pod innym materiałem wejść w dyskusję ze mną, bo ja uwielbiam wasze komentarze i z chęcią z wami o rzeczach, które tu pokazuję i których rozmawiam, z wami podyskutuję. I najważniejsze, tradycyjnie na koniec, trzymajcie się ciepło i zdrowo, do zobaczenia. Cześć!